Jak skonfigurować zadania i zdarzenia w systemie Serwis Planner? System pozwala planować pracę poszczególnych serwisantów. W tym celu możemy wykorzystać zadania. Dzięki temu, że wyświetlają się one w kalendarzu, możesz lepiej organizować czas serwisantów. Każdy pracownik ma przypisany swój kolor, dzięki czemu można łatwo odróżnić, do kogo przypisane są poszczególne zadania. Kolory w kalendarzu pozwalają też określić, który z serwisantów jest dostępny w danym czasie i można przypisać mu zadanie. System pozwala na stworzenie różnych typów zadań, żeby w łatwy sposób odnaleźć interesujący Cię typ zadania. Chcesz sprawdzić, jakie masz zaplanowane przeglądy? Nic prostszego. Rozwiń listę typów zadań z lewej strony i wybierz przeglądy. Zadania możemy dodawać z podzlecenia. W tym celu przejdź do zleceń, wybierz zlecenie i przejdź do zadań, a następnie kliknij Dodaj zadanie. Wypełnij dane. Utworzone zadanie zostanie dodane do kalendarza i powiązane ze zleceniem. Po naciśnięciu przez pracownika przycisku Wykonaj w systemie utworzy się zdarzenie, np. wykonałem naprawę, zainstalowałem urządzenie. Zadanie znika z kalendarza, a w zleceniu ewidencjonuje się zdarzenie. Domyślnie system posiada kilka gotowych typów zadań, jednak jeśli potrzebujesz dodatkowych, możesz je stworzyć. Aby to zrobić, przejdź do ustawień, wybierz zadania i zdarzenia, a następnie typy zadań. Kliknij Dodaj nowy. Wpisz nazwę nowego typu zadania i wybierz jego ikonę oraz jej kolor. Możesz też zdecydować, jakie pola mają wyświetlać się podczas dodawania zadania. Po zapisaniu kliknij Dodaj uprawnienia do typów zadań i zdecyduj, jaka grupa pracowników ma mieć dostęp do tego typu zadań. Dodaliśmy właśnie nowy typ zadania, czyli czynność do wykonania. Dla nowego typu zadania musimy dodać skutek po jego wykonaniu w postaci zdarzenia. Robi się to w analogiczny sposób do dodawania nowego typu zadania, czyli przechodząc do ustawień, zadań i zdarzeń i w typach zadań klikając Dodaj nowy. Wpisujemy nazwę zdarzenia w formie przeszłej, czyli do dodanego przed chwilą zadania o nazwie Przetestuj urządzenie dodajemy zdarzenie o nazwie Przetestowano urządzenie. Pamiętaj, aby zaznaczyć, że jest to zdarzenie.
Wybieramy ikonę i jej kolor. Dokładnie tak jak w przypadku zadania musimy dodać też uprawnienia do nowego typu zdarzenia, klikając Dodaj uprawnienia do typów zadań. Od teraz zarówno kierownik, jak i serwisanci będą widzieli, na czym stoją dane zlecenia, jakie tematy należy jeszcze wykonać, a które są już wykonane.